Jedziemy? No jedziemy, tylko wolno, nie? No to kurwa na jedynce jadę, nie? Ale za szybko.
Spróbuj trójkę wrzucić.
Chodź w
Przyciągaj, bo w krawężnik. Przyspiesz, przyspiesz. Szybciej, dawaj. O kur...
Ej, nic ci nie jest?
O kur...
Ej, nic ci nie jest, stary? Stachu!
O kurwa, coś...
Ej, stary, nic ci nie jest? Przyciągam, a jak go przyciągałem, to on jeszcze rotację.
Kurwa, myślałem, że się zabił.
Stachu! Ten mnie łeb boli, kurwa.
Na co się wyjebałeś?
Kurwa, ty, nic ci nie jest? Nie rozjebałeś się nigdzie? Chyba nie.